Siemanko, witam Was w nowym odcinku na kanale Pani Misiowska i zapraszam Was dzisiaj na odcineczek z detektora metalu. Znajdujemy się w lesie, więc poszukiwania w lesie do pierwszego dołeczka. Słuchajcie, kolejny sygnał był 76, bardzo płytko i byłam pewna, że to będzie kapsel, a tymczasem patrzcie, co ja tu mam. Kawałek jakiejś torby i klamereczkę taką. Nie jest stara, jest raczej z takich nowszych, ale jakby nie patrzeć, jest klamerka. No i gdzieś tu był. W tej grudeczce. Tak, zobaczcie. Jest w grudeczce. Ha! Jest pierwszy moniak. Słuchajcie, jest pierwszy moniak. Jest pierwszy fenolek. W pięknym stanie. Piękny. I mamy fenolka z 1911 roku. Ale stan ideolo, naprawdę. Nalik 67, więc obstawiam polmosika albo kapselka. A jednak nie. Słuchajcie, jest łyżka aluminiowa. Słuchajcie, kolejny sygnał kopnięty. A jak kolejny sygnał kopnięty, to go poszukamy. A przed chwilą sprawdzałam, gdzie jest i go widziałam. O, coś tutaj jest. Łuseczka. Łuseczka od pepeszki. Tak. Dobra, idziemy dalej. I słuchajcie, tutaj mam ładny sygnał, ale mam też korzenie. A sygnał jest ewidentnie tu gdzieś. Kolejna pepeszka. To znaczy, że tu się strzelali. No dobra. Ja chyba wracam do swoich dobrych, starych nawyków. Druga łyżeczka dzisiaj.
Druga łyżeczka dzisiaj. A strasznie spanierowana. Ale pod tą panierą coś tam widać. Był jakiś wzorek. No nic. Łyżeczka do torby, a my idziemy dalej. Dalej go nie wykopałam, ale mam nadzieję, że jest w dołeczku. Tu z boczku. No i dobra. O, tu coś będzie, tu coś będzie. No, gdzie jesteś? No. I pepeszka kolejna. Kolejna pepeszka. No dobra. Sygnały dają piękne. Więc dzisiaj chyba będzie militarnie. Do nas prześliczny sygnał pod drzewem. I chyba go nawet widzę. Nie, jednak nie. No jednak tu był. Słuchajcie. Co my tu mamy? O Jezu, zawias aluminiowy taki.
Nie pomalujesz.
Nie?
To amelinium.
Taki aluminiowy zawiasik. Bardziej PRL-ek jakiś. No dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, grzebię tu, bo przy tym zawiasie pokazuje mi jeszcze jakiś sygnał i nie mogę go... O! Jest! Co to jest? Coś małego, jakiś gwóźdź. Nie. Słuchajcie, to nie jest gwóźdź. Ale jaja. Ale jaja. Gdzie ja mam szczotkę? Delikatnie szczoteczką. Ta. Słuchajcie, to chyba była spinka mankietowa kiedyś. Takie maleństwo, spójrzcie. Takie maleństwo. O, chyba była spineczka mankietowa. Ale strasznie zeżarte, sypie się wręcz. Dobra, ledwo zasypałam dołek przy tym drzewie. I tuż obok dosłownie kolejny sygnał. Dobra.
Kopnięty. Kopnięty. Zobaczymy, co tym razem. Wychodzi na to, że to nie koniec. I jest jeszcze druga mankietóweczka, zobaczcie. Tak, to były spinki mankietowe, takie PRL-owskie ewidentnie. Ale były. No, chyba ktoś tu zabalował. No tu mam obrączkę akurat. Coś jest. Tak. <laughs> Jest. Jest, słuchajcie. Jest fajnie. Jest przypinka. Jest przypinka. Czekajcie, oczyszczę i wam się włączę. Słuchajcie, przeczyściłam. I mi się to kojarzy, bo to jest na pewno przypinka. Z tyłu jest kolec, jak widzicie, igła. Mi to się kojarzy z takimi przypinkami od beretów. Ale mogę się mylić. Może to być od munduru. Jeżeli ktoś ma pojęcie, od czego to, to napiszcie proszę. Co to jest? Ej, ale to jest ceramika. Raczej, tak.
Ktoś wie, co to może być? Słuchajcie, to ma tutaj jakieś oznaczenia. VRZ. A ja zaraz sobie poszukam, poszperam i się włączę. Kopniemy. Pewnie jakieś narzędzie zgubił. No nie. Jeszcze. Tutaj sobie pozwalam tak ryć jak dzik, że tak powiem. Bo tu i tak jest wszystko wycięte. Tu coś będzie. Tu coś będzie większego. Zapewne. I co my tu mamy? Ależ piękna łuseczka. Ależ piękna łuseczka. Ha. No elegancko. Zbita spłoneczka, więc można zabrać. W środku pusto. Jest fancik, jest fancik. Słuchajcie, już wiem, że połamałam jakiś nóż, ale szukamy reszty. A, taki aluminiak. Dobra. Słuchajcie, szybciutkie podsumowanko, bo noc mnie zastała w tym lesie tak naprawdę. Ale ja tak mam. Ten wypad miał być takim rekonesansem po terenie. Rekonesans uważam za udany. Aczkolwiek przeszłam może ze dwie działki tak naprawdę. I tyle. Dobra, szybciutkie podsumowanko, co wpadło, już Wam pokazuję. I tak o. Tyle złomiksu. Tyle złomiksu, masa śmieci tak naprawdę, jakieś łyżki aluminiowe. To już wiem, co to jest. Przynajmniej mam nadzieję. Ten element, wydaje mi się, że to jest od trakcji elektrycznej. Tutaj była ta ceramika, a to była ta końcówka. I to się na coś nakładało. Nie wiem. Nie wiem. Nie wygląda mi to na żaden zapalnik tak naprawdę, chociaż w sumie jeżeli ktoś z Was wie, co to mogło być, dajcie znać, proszę.
Taka łuseczka. Taka łuseczka w bardzo fajnym stanie. No i z fantów dnia to ewidentnie te dwie resztki mankietówek. No i ta przypinka, ten listek. Mówię, mi się wydaje, że to jest od munduru albo czapki mundurowej, ale może być inaczej. No i jeszcze taka oklamereczka, ale to współczesna. Dobra. Oświetlenie pierwsza klasa. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dziękuję też Wam za aktywność na koncie. W ostatnim czasie bardzo dużo Was przybyło. Zbliżamy się do tysiaka i z tej okazji chyba trzeba zrobić konkursik, więc ja Wam nagram, jakie będą zasady konkursu, jakie będą nagrody i gdy tylko wbijemy tysiaczka, lecimy z konkursem. I do następnego, zapewne też z lasu. Do zobaczenia.